Będą w stanie nawiązać równorzędną walkę z liderem, ale trzeba przyznać, Gorzowianie przyjechali dziś osłabieni do Tarnowa. Nie jedzie awizowany wcześniej z numerem 1 Antal Koczo, znakomity Węgier. Jest kontuzjowany, w jego miejsce właśnie startuje Franczyszyn. Ale wyścig 13. Świst, Łukasik, Havelock, Handberg. Handberg z czwartego toru. Poszli. Dobry start Handberga. Dobry start Handberga, ale tam Świst przy krawężniku, tam jest bardzo szybki, tak jest. Świst na czele. Drugi jedzie, proszę Państwa, Handberg, niespodzianka, trzeci Janusz Łukasik, który tutaj chyba no nie bardzo nawet wierzy w możliwość pokonania Havelocka. Havelock daleko z tyłu, co się stało? No być może, no chyba teraz właśnie, chyba teraz wyjdzie przed Łukasika, ale Łukasik jeszcze walczy, jeszcze utrzymuje tą trzecią pozycję, co jest chyba niespodzianką. Teraz Havelock bardzo, bardzo brawurowo, ale czysto, ale ostro zaatakował Łukasika. Wypchnął go po prostu pod płot i już jest przed Januszem Łukasikiem. I teraz będzie bardzo szybko starał się gonić Handberga. Czas ucieka, coraz bliżej meta. Świst z przodu, drugi jedzie Handberg. Havelock teraz bardzo szybko się przemieszcza bliżej naszego zawodnika, ale chyba nie da rady. Handberg kontroluje sytuację i już chyba nie da rady Havelock. Chociaż teraz znowu się zbliżył. Handberg się oglądał, widzi, że za nim jest Havelock, ale utrzyma drugą pozycję. 4-2 będzie dla gości. Pierwszy Świst, drugi Handberg, trzeci Havelock i z tyłu Janusz Łukasik. I 41-37, 4 punkty dla gospodarzy. 73-48 to był czas.